Cześć, jestem Ania, tegoroczna maturzystka.
Aniu, słuchaj, mm, co byś mogła poradzić y, przyszłym maturzystom, którzy będą zdawać w następnym roku? Nie wiem, co mogłabyś y, jeszcze zrobić, gdybyś mogła się cofnąć do drugiej klasy?
Przede wszystkim systematyczność, ja myślę, że to jest podstawa, uczyć się cały czas na bieżąco, powtarzać sobie, dużo rozmawiać i nie opuszczać lekcji angielskiego.
Jak się czujesz przed egzaminem, bo chyba za chwilę wchodzisz, prawda?
Tak, właśnie czekam na moją kolejkę, jeszcze dwie osoby przede mną. Jestem bardzo zestresowana, ale myślę, że będzie dobrze. Robiłam wiele powtórzeń i myślę, że, że dam radę.
Aniu, słuchaj, powodzenia.
Nie, dziękuję.
<laughs>
Y, Szymon?
Szymek, jak się przygotowywałeś do egzaminu?
E, No ja się przygotowywałem tak trochę po chińsku, czyli dużo rzeczy w krótkim czasie.
A, w ten sposób.
<laughs> Znaczy dużo mi pomogły materiały, y, szczególnie z naszej grupy facebookowej, umieszczone przez naszego nauczyciela.
Czyli czujesz się na siłach na ten egzamin, tak?
Znaczy, czuję się na siłach, najważniejsze, że się już nie stresuję. Stresowałem się dwa dni wcześniej, dzisiaj już jest spoko, więc myślę, że będzie dobrze. <laughs>
Trzymamy za ciebie kciuki.
E, Z której klasy jesteście?
E, Jest z profilu geografia angielskiej, biologia. I trochę taniec chyba tam był.
No było, no tak samo też również, jesteśmy z jednej klasy.
E, Ile godzin mieliście angielskiego?
No, sześć w tygodniu.
E, Czułeś się dobrze przygotowany? Czułeś, że jesteś dobrze przygotowany?
Pewnie, bardzo dobrze.
Nie, nie było z tym problemu, naprawdę. To, na lek- to co było na lekcji, naprawdę wystarczało, żeby spokojnie zdać.
Było trudno?
Nie, no, fajny trafił się ten, jak to się nazywa? Egzemplarz, arkusz, on łatwy nawet i był okej.
Tak, tobie też się podobało?
No również mi się podobało. Nie, nie arkusze były w porządku, w porządku było ogólnie całość.
Fajna atmosfera, wszystko okej.
Tak. Miła, miła komisja, komisja była w porządku.
E, A co sądzicie o tych zmianach w maturze, o tej nowej maturze?
Ta jest chyba łatwiejsza według mnie.
Znaczy ja również nie miałem problemu, mi się podoba, może być taka.
Dobrze, dziękuję wam bardzo.
My również, dziękuję.
Dziękuję również.
Przed chwileczką wyszłaś z egzaminu maturalnego z języka angielskiego, z ustnego egzaminu. Jakie wrażenia?
E, Okej, w sumie pytania były dosyć łatwe. E, Ogólnie zadowolona jestem.
A spodziewałaś się tego rodzaju pytań, jakie były, czy było coś zaskoczeniem dla ciebie może?
E, Ogólnie w sumie dosyć takie łatwe były, były pytania. E, W sumie można było się spodziewać takich, e, tych takich najprostszych, ale no, było też takie jedno, co mnie dosyć zas- zaskoczyło.
A rozmawiałaś z maturzystami, którzy wczoraj, przedwczoraj zdawali język y, angielski?
E, Nie, <laughs> raczej nie, bo w sumie takie e, rozmawianie to bardziej denerwuje jeszcze.
A czy y, jak spędziłaś wczorajszy wieczór? Czy denerwowałaś się, czy jeszcze uczyłaś się, czy już zrobiłaś sobie odpoczynek?
Odpoczynek sobie zrobiłam. No w sumie po co się denerwować? To, co miałam się nauczyć, to już się nauczyłam. W jeden wieczór tak się więcej nie nauczę.
A czy czułaś się dobrze przygotowana do egzaminu wchodząc?
Tak. Myślę, że tak. Chociaż no stres był mimo wszystko.
E, Jeszcze nie znamy punktów. Y, Ile punktów spodziewasz się dostać?
Nie wiem, trudno mi określić.
A jeszcze powiedz, y, jak się nazywasz i z której klasy jesteś?
Weronika Święch, trzecia D.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jestem tegorocznym maturzystą, mam na imię Piotr Masło, jestem uczniem klasy trzeciej E. Języka angielskiego mieliśmy dużo. W tym roku mieliśmy pięć godzin tygodniowo.
Słuchaj, właśnie wyszedłeś po egzaminie. Jak ci poszło?
Myślę, że nie poszło mi źle. Rozgrzewka była w moim wykonaniu bardzo dobra.
Mm.
Pytania szły mi raczej gładko i składnie. Mówiłem na temat, tam się raczej nie jąkałem, też nie potrzebowałem pomocy komisji. Pierwsze, drugie, szybko na temat, dużo słówek użyłem takich bardziej zaawansowanych. Jednak na zadaniu trzecim no, troszkę zawaliłem, bo nie wiedziałem już w pewnym momencie, co powiedzieć, więc zestresowałem się i po prostu kilku zdjęć nie opisałem, także będzie troszkę mniej punktów.
Ale zadowolony jesteś z siebie.
Tak, tak, jestem zadowolony. Wiem, że zdałem, tylko nie wiem jeszcze na ile punktów.
Bardzo dziękuję bardzo.
E, tak, ja jestem Kinga, e, a więc właśnie e, wyszłam z sali egzaminu maturalnego z języka angielskiego. No, ogólnie jestem, myślę, zadowolona. No, myślę, że poszło mi tak, no, tak jak chciałam, wydaje mi się. <laughs> Zobaczymy, na ile punktów, ale ogólnie jest dobrze. Czułam się przygotowana w miarę, także myślę, że powinno być dobrze.